Witajcie w kolejnym odcinku z Legend i Teorii w Red Dead Redemption 2, a w dzisiejszym filmie zobaczymy, czy w prologu da się zapolować na niedźwiedzia, którego mamy unikać i najważniejsze, czy go upolujemy. Wracamy po raz kolejny do naszego zimowego obozowiska, czyli jesteśmy z powrotem w chapterze pierwszym, tak zwanym prologu. I zanim wyruszymy na misję dla Pearsona, czyli naszego gangowego rzeźnika, to chciałbym zgarnąć itemy z naszego pokoju, bo chyba tam możemy jedynie coś ciekawego znaleźć, które na pewno nam się przydadzą w dzisiejszej teorii. I naprawdę jestem ciekaw, czy uda się załatwić tego niedźwiedzia, ale wy w komentarzach możecie napisać, jak myślicie, czy uda się, czy jednak się nie uda. Jeszcze chciałem zobaczyć, czy... Witam panowie, czy tutaj coś u was znajdę przydatnego, ale chyba nie. Nie chcę marnować czasu, dlatego lecę z powrotem do naszego pokoju, ponieważ tam w jednym z poprzednich odcinków, a dokładniej w filmie, w którym to próbowałem opuścić nasz zimowy obóz w prologu, czyli za wcześnie, to oczywiście tam zgarnąłem ciekawe itemy. Zresztą możecie nadrobić tamten film, bo naprawdę fajnie wyszedł i ciekawe rezultaty były. Jednak dobra, ja wchodzę do nas, zabieramy i będzie tonik też zabieramy. Tu jeszcze coś było z tego, co pamiętam. No i dobrze pamiętam. Bardzo dobrze, mamy to. I to chyba wszystko, co możemy stąd zgarnąć. Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale tych itemów trochę mamy. Mamy też te, które nam zboostują mocno rdzenie, więc na pewno walka z niedźwiedziem będzie całkiem wyrównana, chociaż zobaczymy. Możemy sobie zapalić jeszcze przed wyjściem, a wy przed wyjściem możecie sprawdzić, czy na pewno już subskrybujecie mój kanał, żeby kolejne filmy w moim wykonaniu was nie ominęły. A ja teraz bez zbędnego przedłużania lecę odpalić naszą misyjkę. W sumie Charles tam mówi, żebyśmy uważali na niedźwiedzia, bo jest bardzo wkurzony, ponieważ no jest wygłodniały, jak w sumie my.
We're gonna starve to death up here, Mr.
I tak się zastanawiam, jeżeli uda się go upolować, jak zareaguje Charles, czy będzie jakaś reakcja oskryptowana, bo w sumie my potrzebujemy dużo jedzenia.
Morgan. We're okay. We have a few cans of food and a rabbit. For what, 10, 12 people?
Zresztą teraz słyszycie, że musimy wyżywić całe obozowisko, no i tego jedzenia nam brakuje.
When I was in the Navy. I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mr. Pearson.
Polujemy na jelenie, a te jelenie w porównaniu do ogromnego niedźwiedzia to jest nic.
We were stranded at sea 50 days.
To będzie ciekawe, jeżeli będziemy mogli przynieść tego niedźwiedzia, bądź jakoś zareaguje Charles, ale oczywiście przekonamy się. Ja pominąłem całą tą rozmowę, bo widzieliście, jak to wyglądało na wstępie i w sumie... No czekajcie, muszę odjechać, bo chciałem zobaczyć. Dostaliśmy łuk, tylko łukiem no raczej tego niedźwiedzia nie pokonam.
How are you holding up?
Chociaż zobaczymy, co jeszcze mam. Mamy karabin powtarzalny i to tyle, tak? No mamy jeszcze obrzyna, w razie czego, jeżeli nie uda się dojechać tego niedźwiedzia w taki sposób, tym ekwipunkiem, to jeszcze spróbuję zrobić misję i zdobyć rewolwer Mikey.
I'm okay. Apart from this hand.
Zresztą pokazywałem wam, jak go zdobyć w prologu.
I sure hope I can. Never really got the hang of it.
Jeżeli mi się to uda, co jest pewne, to zobaczymy, jak niedźwiedź poradzi sobie z tamtą bronią, bo oczywiście rewolwer rewolwerowi nierówny.
You'll be fine. So, you reckon we're gonna find something to kill that ain't O'Driscoll?
Chociaż może za pierwszym razem się to uda, jeżeli gra w ogóle na to pozwoli.
There's meat up here for sure.
A dobra, my jedziemy tutaj.
Pearson doesn't know what he's talking Now the weather's eased off a bit, they'll be needing to feed.
Chciałem się przez rzekę przeprawiać. Dawaj mi tego niedźwiedzia. Jesteśmy już blisko naszego celu. Jeszcze nie niedźwiedzia, ale tego oryginalnego w tej misji. Strasznie to się duży, jeżeli chodzi o ten prolog, no ale trudno.
Stop here a second. I see something.
Coś widzę, no to dalej, patrz gościu. I idziemy polować. Dobra, pytanie tylko, czy ja mam łuk, czy zostawiłem go? Biorę resztę broni, którą i tak już wybrałem, chociaż nie wiem, czemu mi jej nie dało, ale oczywiście misja musi nas poprowadzić za rączkę. Dobra, mamy karabin, mamy łuk, więc możemy iść. Ja już jestem przygotowany.
Stay low and move slowly.
Nie ma problemu. Ja się zastanawiam, jak tego niedźwiedzia zaatakować. Czy go zaatakować znienacka, czy go jakoś zwabić. No nie wiem, zobaczymy, ale nie ma co tutaj marnować czasu. Lecimy dalej. Dobra, sokole oko sobie zaraz odpalimy. Najpierw dobiegnijmy do łani, proszę bardzo.
Wait, look. There they are. Are you ready with that bow?
Tak, jestem gotowy.
Try to hit him in the neck.
Mam nadzieję, że się uda trafić.
Good shot.
O, udało się za pierwszym razem, proszę bardzo. Jakby tak poszło z tym niedźwiedziem, a się okaże, że on jest tak banalny w załatwieniu, no to będzie coś niesamowitego. Jeżeli tak by było, to byłoby to coś pięknego, ale obstawiam, że nie będzie to takie proste. Dobra, tu mamy kolejnego, więc lecimy. Powinienem uważać, ale biegnę. Dobra, to było ciekawe. Dobra, ten dostał.
You should go
Mogę go dobić. Czekajcie, gdzie on biegnie. Tu biegnie! A, to było bezsensowne, ale myślałem, że wybiegnie na wprost nas, ale niestety. Który to jest jeleń? Ten postrzelony. Jest chyba ten. Trafiony i zaraz będziemy stąd zjeżdżali. Co za tym idzie, że będziemy mieli, moi drodzy, okazję zapolować na niedźwiedzia. Chciałem powiedzieć Yetiego, nie wiem dlaczego, ale chyba przez ten klimat, który tu jest. No, niech będzie niedźwiedź grizzly, to nam wystarczy. I teraz do Charlesa. Dobra, jesteśmy zmęczeni. Moglibyśmy coś wziąć, tylko ja nie chcę jeszcze chyba tych rdzeni boostować, bo to nie ma sensu. Dobra, zjedzmy sobie coś i jedziemy do naszego aktualnego celu, czyli niedźwiedzia. Mamy niby jedzenie, ale zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Dobra, ja nie chowam karabinu. Stawmy go. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Czemu ty tak jedziesz?
Nice work, Arthur.
Co on odwala?
Should be enough meat here to keep us all fed for a few days.
Dobra, miejmy nadzieję, że będzie reakcja tutaj na tego niedźwiedzia, bo tego się raczej nie spodziewa, że zaatakujemy.
I knew you'd be okay with that bow.
Chociaż on nas ostrzega, żebyśmy wolniej jechali i w sumie jestem ciekaw, czy jakbyśmy na przykład zaczęli galopować, to ten niedźwiedź nas zauważy.
You've seen enough of that.
Jest i nasz cel. Zobaczcie, niedźwiedź. Schował broń Artur, nie wiem dlaczego. Ale oni jeszcze nie skończyli. O, dobra, teraz skończyli.
Bear up ahead. Let's see if we can find Another way around.
Oje, mój drogi, nie omijamy go. Jedziemy do niego.
He must be real hungry. Stay well back.
No, musi być naprawdę głodny.
Spring storms like this are the worst for animals that sleep all winter.
Okej, mogę wycelować, bałem się, że nie mogę.
What are you doing?
Okej, zareagował. Strzelaj! Okej, okej, okej. Ej, dobra, to było głupie, schowało mi broń. Nie wiem dlaczego. Aha, bo nie wziąłem! Dlaczego? Okej, ten niedźwiedź ewidentnie zbustowany, bo mnie zabił od razu. Okej, kontynuujmy. Miejmy nadzieję, że mam tu punkt kontrolny. Muszę uważać. Musiałbym wejść na jakąś skałę, bo Charles reaguje, że strzelimy do tego niedźwiedzia.
I did that for a long time. I'm done with it. Always wondering if someone's gonna kill you in your sleep.
Krzyczy na nas i każe strzelać do niego.
Still wonder that most nights.
Więc no jest reakcja, to jest fajne. Tylko pytanie, czy my możemy go załatwić, bo on nas załatwia od razu.
I reckon you're okay. This suits me. Sure, I could fall in with another gang, but Dutch.
Dobra, ja muszę teraz przy tym podejściu załatwić sobie jakieś leki.
You know, Dutch is different.
Czekajcie, czy my jesteśmy... No nie, no my już przejechaliśmy to.
Oh, yeah.
Wytepało nas za daleko. No i muszę zaczynać tą misję jeszcze raz. Dobra, czy ja mogę to przyspieszyć?
Folks, yeah, we ain't run into them much the last 6 months.
Jesteśmy już tak blisko, ale ta rozmowa z Charlesem się przedłuża.
I guess because they've been over this way.
Na szczęście jesteśmy.
Yeah.
Dobra, dawaj, dawaj z tym niedźwiedziem i się zastanawiam, gdzie mógłbym...
I've heard a lot of talk about them. Well, we've been scrapping over scores with them for years.
Wiem, gdzie mógłbym odbiec od niego. Dobra, dawaj, wsiądź na swojego konia, oczywiście.
What's wrong, Arthur? What?
Że tak, jeszcze nam gra nie zaliczyła. Dobra, dawaj nam tak.
Stop.
To nam się przyda.
Bear up ahead.
Niedźwiedź na wprost, no tak.
Let's see if we can find another way around.
Tak, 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 chłopie. Ominiemy go. Na spokojnie. Dobra, czy mam broń? Nie mam broni. Kurde, kurde, kurde. Dawaj mi broń. Okej.
Worst for animals that sleep over.
Dobra, dawaj, dawaj. Dobra, lecimy. Zobaczmy, czy się uda. Okej. Lecimy, lecimy, lecimy. Dawaj, dawaj, dawaj. Czy on ucieka? Ej, on ucieka! No nie mówcie, że on ucieka. Czy ja go teraz przepłoszyłem?
That thing was huge.
Był naprawdę ogromny, nie.
Crazy? You're lucky it scared that easily.
Ej, dobra, reakcja jest jeszcze lepsza.
Let's get back before it changes its mind.
Tylko on poleciał. No nie, no lecimy do niego. Co ty? Czekajcie, czy ja mogę go... Mogę? Tak mi się wydaje, że mogę go wyszukać. Albo i nie. Okej. Tropimy go. I on gdzieś tu jest. Przynajmniej tak wynika z naszego... Okej. Tu gdzieś jest?
Slow up.
Gdzie on jest? Nie widzę go nigdzie.
A tu gdzieś niby biegł. Ciężko stwierdzi. Nie, tu ja jechałem. No i gdzie jest ten niedźwiedź? No nie mówcie, że on wyparował. Ja pierniczę, naprawdę? Gdzie może być ten niedźwiedź? Pewnie obstawiam, że schował się gdzieś tutaj. W jaskini. Albo uciekł naprawdę gdzieś daleko. Chyba że się zdespawnował. Też tak może być, ale niestety Charles stwierdził, że zawali nam misję. Pewnie jak wrócę do punktu kontrolnego, to wywali mnie już dalej.
Watch out.
Nie wywaliło nas dalej. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to, jest dobrze.
Let's see if we can find another way around.
Dobra, czekajcie, no czemu mi tą broń odkłada? Dawaj, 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 dawaj. Dobra, czekajcie, mogłem wziąć w sumie...
What are you doing?
Okej, mamy to. A nie, nie mamy jedzenia, nie mamy jedzenia. Oj, ale zrąbałem. Ale zrąbałem. Dobra, Charles, może pomóż? Gdzie jest Charles? O, dobra. Zajął się Charlesem. Nie, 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 tylko żeby nam nie uciekł. Dobra, potrzebuję czegoś mocniejszego. Ucieka, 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 ucieka. Dawaj, Charles. Dawaj, Charles. Lecimy za nim, lecimy za nim. Wydaje mi się, że
That thing was huge. Are you crazy?
naprawdę nam uciekł.
You're lucky it scared that easy.
Ajajaj, znowu nam uciekł.
Let's get back before it changes.
Dobra. Oddalmy się, żeby ten niedźwiedź nas zraszował. Chociaż musimy też uważać, ale dobra.
Arthur.
Dawaj. No nie, wywalił. <laughs> Muszę zacząć tą misję jeszcze raz. W sumie i tak dobrze, że misja nie kończy się niepowodzeniem, jak go zaatakujemy i sprowadzimy na siebie, tylko rzeczywiście możemy go odstraszyć. I tu jest fajna reakcja, że wszystko tu ze sobą współgra, chociaż wolałbym rzeczywiście go móc dopaść i na przykład jakoś zaskoczyć Charlesa, ale niestety w taki sposób na razie się tego nie udało.
Even if we do get off here, what then?
Jednak nie poddajemy się i mam nadzieję, że teraz się to uda. Nie zsiadam z konia, będę atakował, póki no, będę miał taką możliwość i miejmy nadzieję, że tym razem to wypali. Jeżeli to nie wypali, to będę naprawdę zawiedziony, bo mam taką nadzieję, że się uda dorwać niedźwiedzia. Mam nadzieję, że wy to doceniacie. Jeżeli tak, to koniecznie kopsnijcie lajka, zostawcie mnóstwo łapek w górę. Będę naprawdę wdzięczny i zadowolony, bo to wspiera mój kanał.
Good that we caught more than one. We've only been up here.
Nie ma... Nie, czekajcie, czy to jest trochę dalej?
I suppose. Hell, we ain't run into them much the last 6 months.
Proszę, powiedzcie, że to jest dalej, że to jest tutaj. Błagam.
I guess because they've been over this way.
Jest ten niedźwiedź? Jest! Jezu, dobra. Miałem schizę, ale na szczęście mamy go.
I've heard a lot of talk about them. Well, we've been scrapping over scores with them for years.
Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Powiedz swoją kwestię.
Watch out. Bear up ahead.
Uwaga, no. Dobra, dawaj, dawaj. Na chillku pijemy.
Let's see if we can find another way around. What are you doing?
Dawaj. Uwaga. Dobra. Czekajcie, czy to, czy to? Nie, czekaj, wyciągnij tą broń! O kurde, ale zrąbałem. Ale zrąbałem. Masakrycznie zrąbałem. Dobra. Dawaj, dawaj. Lecimy za nim. Bo on ucieka. Kurde, kończy mi się amunicja. Ale zrąbałem. Dobra, on tu leci, on tu leci. Aha, i uciekł. Ja pierniczę. W normalny sposób niestety niedźwiedzia nie da się załatwić. Możemy się pobawić modyfikacjami, ale dawajcie znać w komentarzach, pisząc propozycje do kolejnych filmów. Mogliśmy odstraszyć niedźwiedzia, była to alternatywa, to niestety nie udało się go zabić. Nasza dzisiejsza teoria zostaje obalona.